Dzień dobry, zapraszam na kolejnego vloga Dziś witamy się z wami razem Musisz zrobić jakieś Przyszłe fajne wejście Przyszłe państwo Neoman Vlog! Chyba Ptok Spak. Musisz zrobić jakieś fajne wejście, takie przykładowe Cyk, dzień dobry, witam wszystkich Idziemy na małe zakupy Dziś jest niedzielka, więc dzisiaj mam piękny, taki luźny dzień Nasze bobaskie jadą z nami Hello Kolin jest u moich rodziców zawsze na weekend, jeździ sobie do babci Słuchajcie, yy, zrobiliśmy mu niespodziankę Zmieniliśmy mu pokój Kolin zażyczył sobie Coś ty? Coś ty, masz ty nagrywek, mów Zrobiliśmy mu niespodziankę, Kolinowi oczywiście mhm. to Czemu jest... gadasz jak robot? A jak mam gadać? Normalnie, jak człowiek Bo myślę, składam zdanie. No właśnie, a ja nie muszę yy, jak, nie, i sama słuchajcie składam, yy, Tylko ty przeciągasz na yy, albo a to trzeba szybko. Zrobiliśmy mu niespodziankę i jak przyjedzie do domu będzie bardzo szczęśliwy, wesoły i zrobi mu taki showroom. Colin zażyczył sobie pokój UFO, więc zrobiliśmy mu pokój UFO. Ogólnie to zmieniliśmy każdy pokój w domu, bo chcieliśmy odświeżyć sobie troszkę wszystko i zrobić sobie taki yy, jesienny vibe. Więc tak yy, Sławomir pofarb, yy, pomalował tak. jedną ścianę w dużym pokoju Pofarbował. na taki ciem... Pomalował! Pomalował, poprawiłam się. Ma taki ciemno-szary odcień. Pokażę Wam, jak będziemy w domu. W sypialni zrobiliśmy sobie taki klimacik beżowo-brązowy, a w pokoju Kolina no to już jest totalny kosmos. Dosłownie pokażemy Wam, jak przyjedziemy do domu i pokażę Wam też reakcję Kolina, bo sama jestem ciekawa, jak, jak zareaguje na swój nowy room. Co w ogóle jedziemy na zakupy? Eee, po to. Żeby kupić tak, zapamiętaj Sławek, prezent dla mojej mamy, bo w czwartek idziemy na urodziny eee, Muszę kupić sobie podkład, bo dzisiaj podczas malowania się chciałam sobie zrobić taki full make up dzisiaj i no, zorientowałam się, że w ogóle nie mam podkładu Nie mam, mam tylko Creme CC, ten taki wiecie Daily Wear, coś tam z Estée Lauder który tak troszkę, wiecie, yy, sprawia, że skóra jest bardziej brązowa, ale nie kryje ani nic. A chciałam sobie zrobić taki fully, fully make-up i nie, dało, nie, miało, nie, nie dałam po prostu rady, bo nie, nie mam podkładu. Więc muszę sobie kupić podkład i widziałam, że wyszedł nowy zapach z Lancome, La Vie Est Belle, używałam go bardzo długo. Później przerzuciłam się na Pure XS z Paco Rabanne, ale teraz ja myślę, że taki mi ten zapach z Lancome że, no, najprawdopodobniej go kupię dzisiaj. I co? I muszę kupić sobie kurtkę przeciwdeszczową, bo, <laughs> bo, bo zaczynają się deszcze i od przyszłego tygodnia, wiecie, będę musiała zaprowadzać Kolina do szkoły będę musiała chodzić z wózkiem z bliźniakami i muszę się po prostu zabezpieczyć. Zamówiłam takie pokrowce przeciwdeszczowe na wózek i muszę kupić sobie kurtkę właśnie przeciwdeszczową, żeby mogło jakoś przetrwać ten deszczowy okres w Holandii. Dlaczego ty się śmiejesz? Powiedz Bawicie to? No. Bawicie to, nie? Bo pójdziesz sobie do pracy, wyjdziesz i wszystko jest super, nie? A ja zostaję sama. No. Muszę wszystko ogarnąć, nie? Zaprowadzić kolinka i tak dalej, nie? A ty w pracy hulaj duszach, i tak ha, ha, tany, tany. Tany, tany nie? Przyjechaliśmy do madre i padre. Gdzie jest padre? W kościele. Ka padre w kościele? Rzyko. Rzyko. Jakie to Kolinku, ty zostaniesz w szoku, jak zobaczysz dzisiaj swój pokój. Nie możesz się doczekać, co? No. On już gotowy. Nigdy jeszcze nie zdarzyło się tak, że przyjechaliśmy po Kolina i Kolin był gotowy do wyjścia. Kolin już jest gotowy. Ale Kolinku, ściągnij buty. Później w domu wam pokażę, co kupiliśmy. Teraz nie będzie tego wszystkiego. teraz nie będę tego wszystkiego. A nie Mama, pięknie. No co? No A pięknie. Chodź do pomidora. Rysa, będziesz jeść? Nie. O, uwaga i. Co myślisz? Fajny. Fajny? Podoba się? Tak. A zobacz, sufit. Ła! Wow. Co? Kosmita! Chcę to Fajne, co? A wezliśmy na ręce, bo Mamusia nie zaradę, mamy woli brzuch, wiesz. Zmieniliśmy tak. Kolor ścian to też... Zobacz inny kolor. Ma jeszcze tylko musimy krzesełka. Musimy jeszcze zrobić tylko właśnie krzesła. Dziękuję! Zrobiliśmy inny dywan. Tutaj zrobiliśmy czystkę dobry, dzień dzień półeczki e, dzień na dzień książki. 11, 12, 12 takich no. mam. I tutaj jeszcze taką mamy. Tutaj też jest kosmita. Nie, nie kosmita, tylko marsjanin. Nie, nie marsjanin. E, astronauta. O. I muszę kolinowi jeszcze pościel ubrać, bo prawa mu tą nową właśnie. I co? Może być mega, nie? A i na ścianę jeszcze chcemy zamienić na sufit no, Kolinku lepiej nie na sufit to takie gwiazdeczki które świecą właśnie w nocy tu, tutaj jak mówiłam zmieniliśmy kolor ściany Jeden, jedną ścianę żeby było wiecie tak, troszkę, tak, taki cieplejszy klimat się zrobił a u nas w sypialni zmieniliśmy mm, też ścianę właśnie taki beżowo-brązowy odcień o, tak to teraz wygląda i tutaj jeszcze domówiliśmy takiego leda. No co? Czego nie dałeś w miejsca? miejsce! Cześć głodziuś! Ty, ty! Czemu ty żybowki? krzyczysz na mnie, dziecko? Czemu ty na mnie krzyczysz? Nie dałeś w tutaj miejsce? mamy zdjęcia. Kupiłam inny kolor koszewek. Że tak to teraz wygląda. Wszystko, właśnie w takich odcieniach beżowo-białych. Pokażę Wam, co kupiliśmy dzisiaj, na, jak byliśmy na zakupach. Przede wszystkim kupiłam, słuchajcie, tą taką czekoladę z Dubaju. Taka wiecie, nie wiem jak się to nazywa, ale taka popularna teraz z TikToka chyba czekolada. Dałam za nią 20 euro i tak jest. już się myślę, czy ja serio zapłacę 20 euro za czekoladę. Tak ale było warto jaka ta czekolada jest pyszna połowę, połowę już zjadłam w aucie wsadziłam ją do lodówki, bo zaczęła się topić ona jest tak pyszna ta pistacja w środku i to co tam chrupi, nie wiem co to jest, ale mm. to jest niestety. nie są mi się dobre przestańcie się bić chłopaki Z chłopaką wzięliśmy takie, takie kurteczki takie z takiego baranka, one są ocieplane od środka, bardzo fajne, dwa razy oczywiście to samo wzięłam. I wzięliśmy im takie buty w H&M, tutaj jest taki jasny beż, z tyłu są czarne, bardzo fajne, nie wiem co tam się dzieje. Jeśli chodzi o prezent dla mojej mamy, to moja mama uwielbia... Wszystkie produkty z Rituals, więc wzięłam jej. To jest taki. To się wkłada do takiego pojemniczka, nie będę tego otwierać. Podpala się to i jest to taki, taki dymek zapachowy, bardzo fajny zapach z tej pomarańczowej serii. Tutaj jest świeczuszka i płyn do mycia rąk. Do kuchni czy tam do łazienki. To jest prezencik dla mojej mamy. Nie kupiłam tego nowego zapachu z lanką. Pachnie pięknie, ale w sumie powiem Wam nic specjalnego. Mam podobny zapach. Pachniał takimi malinami głównie po prostu tylko malinami. I go nie wzięłam. Wzięłam sobie tylko podkład i korektor z DIORA. Forever Natural Of course. 1N. Ona mi... Nie wiem. Kurczę. Ona mi chyba zła... dała zły numer. Nie wiem No to. Nie wiem, ale w każdym bądź razie wygląda on tak. O, nie wiem, czy ktoś miał, ktoś używał. Ja jeszcze nigdy nie miałam, nie używałam. Ale nałożyłam mi go, wiecie, w sklepie na twarz, i w no, sklepie mi się podobał. Zobaczę jutro, jutro się nim pomaluję. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I co tu mi jeszcze da? Jakieś zapachy. To jest chyba męski. Fuj, tak, to jest męski. Czy nie? Mhm, mm a co powiemy? Też jakiś sapach, ale chyba nie działa Halo? Więc działa, dobra ja. O matko mm -mm. O, ojuu Jaki smród, osakra Jeszcze zamówiłam sobie e, wczoraj mi przyszły buty na jesień, zimę e, wyglądają tak. Ja wiem, że to jest śmieszne. Ja też nigdy nie, spodziewa nie spodziewałam się, że w ogóle je zamówię, bo też w zeszłym roku się z nich śmiałam. A w tym roku już mi się podobają. One wyglądają jak takie papucie po domu, ale to są normalne buty. I moja mama powiedziała, że jak wyjdę w tych butach w Polsce na dwór, to zamkną mnie w wariatkowie w Rybniku. I... No, nie wiem. Możliwe, ma rację, możliwe, że ma rację. Ale mi one się nie i Ja sobie będę w nich chodzić, i nie interesuje mnie to, co tam sobie będą mówić. Zobaczcie, no one są cudne. I zamówiłam sobie jeszcze jedną parę. Za chwilkę wam pokażę. Tak wyglądają te drugie. Są nieco jaśniejsze. I. I tak, jakby. do kostki. Tak one wyglądają. I są najwygodniejsze, buty. Ever. I też najcieplejsze. Mam jeszcze taki cały zestaw do tego. Zestaw pielęgn pielęgnacyjny. Tutaj macie ochronę, właśnie przeciw deszczom. To jest taki spray. Tutaj macie yy, płyn do czyszczenia i odżywka. A tutaj jest spray taki oczyszczający też i odnawiający po prostu tą skórę. Tutaj dwie szczotki, także będę to też ogarniać, zanim w ten wejdę na dwór. Dobra, już w sumie nic nie będziemy robić dzisiaj, kończę tego vloga i widzimy się w kolejnym vlogasku. Do zobaczenia. Ciao.